Siema wam w kolejnym filmie. No, jak widzieliście w filmie z manewrami, ze świniami, to tutaj te grudki już były puste. Tutaj w tej są przerzucone te 4 sztuki sympatycznych świnek. I w filmie z wyrzucania obornika wam mówiłem, że następny film będzie z przeganiania świń do tamtej chlewni. I teraz wam właśnie wrzucę, co udało mi się nagrać GoPro. Jedna świnia na wózku już jest. <laughs> Pościelone, bo podobno ładniej wygląda na nagraniach. Idzie ta wściekła gromadka. To jest 20 sztuk, no 18. 18, ale na raz ich nie zabierzemy. 4, 5, 6. No, schodzić, schodzić. Schodzić czy nie schodzić. I to jest niestety cały materiał, który udało mi się nagrać. Wszystko dlatego, że kamera pokazywała cały czas błąd karty. Nic się nie dało w tym czasie z tym zrobić, a śpieszyło nam się z tego powodu, że były przewożone tego samego dnia, co wywoziłem obornik z tamtej grudki. No i to już było pod wieczór, robiło się ciemnawo, także trzeba było się sprężać. Ważniaku, a ty odpoczywasz?
Piesy to jednak mają dobrze, dobrze u mnie. Hej, świnie. Zobaczcie, jakie one tu mają przestrzenie. I pewnie chcielibyście wiedzieć, o co mi chodzi z tytułem tego filmu. Foczuś się znalazł? Przyszedłeś na kontrolę? To ważnie, jak tak nie umie tutaj chodzić po tych murkach. Nie umiesz, ważniaku. A wskocz tu. Tu łapami wskocz. Tu. No chodź, tu. <laughs> A nie, ale na snopki wchodzi. Chodź, dawaj na snopek. Dawaj, hop. No dobry ważniaczek. No i ze snopka już na murek może wejść. Co to jest? Mięcho? Uciekające mięcho? Matko, straszne, nie? Się patrzą na ciebie. No ten jest po prostu cicho. Nie to, że po takich murkach tylko chodzi, ale po płotach drewnianych o tej szerokości, co jest belka wzdłużkę i sztachety poprzybijane, to też raz łaził. No po prostu jak kot. Myszy i inne gryzonie też łapie, także rolę kota spełnia idealnie. No dobra, bo się zająłem psami, a nie dokończyłem wam mojej myśli, o co mi chodziło z tym tytułem. Widziałem dyskusję w komentarzach się dwóch użytkowników kłóciło, do ilu kilogramów się opłaca trzymać świnie. Że po prostu sprzedawałem no trochę za lekkie, trochę bym mógł je dłużej podtrzymać, by trochę większe urosły, trochę więcej kasy bym miał. Ale wam powiem, wy się zastanawialiście, do ilu się opłaca trzymać świnie kilogramów, a ja w tym momencie, my w tym momencie zastanawialiśmy się, czy cena w nowym roku pierdyknie, czy nie pierdyknie. Te świnie były zgłaszane w połowie grudnia, no i na początku stycznia przyjechali je zabrać po cenie grudniowej. Sprzedawałem je jakoś na koniec tygodnia, to był piątek chyba, albo sobota, coś takiego.
A w niedzielę wrzuciłem ten film. Z kupcami rozmawiałem, z tymi handlarzami, kiedy się dowiadywać o nową cenę. Oni mówią, w środę jest giełda, to w czwartek dzwoń. To w czwartek z ciekawości do nich zadzwoniłem i wiecie co? Świnie, jak ja sprzedawałem po 5,80, no to po nowym roku nowa cena 5,40. 40 groszy netto spadły świnie. Także jeżeli bym posłuchał któregoś i trzymał trochę dłużej, żeby lepszą wagę miały, no to już na dzień dobry 40 groszy bym stracił. Dzisiaj mamy 1 luty i dzwoniłem teraz pod koniec tygodnia, pod koniec miesiąca stycznia, się dowiedzieć, jaka cena jest, no to mi powiedzieli 5,40 kosztowały, także ciutkę o 10 groszy do góry poszły, ale czy to było, czy one poszły do góry pod koniec miesiąca, czy w połowie miesiąca, czy kiedy tam, to wam nie powiem, bo nie dzwoniłem co kilka dni się dowiadywać o cenę, tylko mówię tak teraz zadzwonimy pod koniec miesiąca z ciekawości też się dowiedzieć, jaka jest cena. No bo w sumie jak widzicie, te są dość sporawe. No jeszcze nie na sprzedaż, jeszcze kilka tygodni je trzeba podtrzymać, no ale jak tego, no to z 80 parę kilo może już mieć. Czyli przeliczając tak plus minus 800 złotych bym był w plecy, jeżeli bym sprzedał 3, no dobra, nie 3 dni, tydzień później, bo to pod koniec tygodnia brali, w środę giełda, w czwartek mieli nowe ceny, no to jakbym tydzień później sprzedał, no to jakby one nie rosły idealnie, jakby nie przybierały, no to już na wstępie 800 zł w tył. Także to był jeden z nielicznych razów, kiedy udało nam się sprzedać świnie po maksymalnej cenie, jaka w danym okresie była. Bo zawsze jak się świnie sprzedawało, to cena leciała w dół. I tak zawsze.
Było. No to teraz no po prostu wygraliśmy z tą sprzedażą. Poszły po najlepszej cenie, jaka była od dłuższego okresu. No dobra, bo już czuję, że za długi ten film wyjdzie. Już więcej się nie rozgaduję. Niedługo będzie ze sprzedaży tych sztuk. Jak widzicie, są już sporawe. No ale w międzyczasie będzie sporo innych filmów. Także jeżeli Wam się podobało, zostawiajcie kciuki w górę. To tutaj macie mój kanał. Jeżeli nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Tu dwa filmy wybrane dla Was. Jeżeli nie widzieliście, to zapraszam. I co? Do następnego. Cześć.